Dzień dobry, Anna Drukała, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Wykrywa wszelkie zmiany szybciej, działa precyzyjniej, a przy tym delikatniej. Tarnowski Szpital Świętego Łukasza ma cyfrowy mammograf najnowszej generacji.
Jest to pełny cyfrowy aparat mamograficzny do badań diagnostycznych i do badań profilaktycznych, posiadający nowoczesne opcje, a mianowicie tomosyntezy, czyli warstwowego obrazowania piersi, gdzie można wykryć bardzo małe zmiany, które czasem kryją się za innymi zmianami w badaniu sumacyjnym, i opcją spektralnej mamografii, czyli mamografii z podaniem dożylnym kontrastu, gdzie uwidaczniamy zmiany, które są najczęściej zmianami nowotworowymi, a nie są widoczne w obrazowaniu klasycznym.
To nie jedyna inwestycja medyczna w naszym regionie. W ostatnim czasie samorząd województwa małopolskiego dofinansował także szpital w Nowym Sączu i to właśnie na bazie tych dwóch ośrodków rozważa stworzenie Małopolskiego Centrum Onkologii.
Samorząd wojewódzki zainwestował bardzo duże środki w rozwój onkologii, wyposażenie. Pani dyrektor dba o to, żeby była dobra kadra. W szpitalu Nowym Sączu też poszły bardzo mocne inwestycje i również zakupy, dlatego no, poważnie rozważamy taką możliwość, żeby na bazie tych dwóch szpitali utworzyć Małopolskie Centrum Onkologiczne.
Ponad 2 km drogi, most, rondo, wygodne chodniki i ścieżka rowerowa. Otwarto kolejny odcinek obwodnicy Skawiny.
Powstał ostatni odcinek obwodnicy Skawiny o długości 2 km 200 metrów z mostem nad kanałem do elektrociepłowni w Skawinie, z rondem na 44, dotychczasowej 44 i z wiaduktem nad terenami elektrociepłowni, też nad terenami kolejowymi.
Drugi etap zakończony, ale to nie koniec drogowej ofensywy, by odkorkować miasto.
W kierunku Rzozowa. Jesteśmy na etapie wydawania decyzji ZRID. Jestem przekonany, albo chciałbym, żeby w tym roku została wbita łopata właśnie do tej inwestycji, żeby ona została zakończona w 2020 bądź 2021, na początku 2021 roku. Także kolejne etapy również przed nami.
Przez 3 lata pracowali nad rozwiązaniami, które mają ułatwić życie seniorom i osobom z niepełnosprawnościami. Teraz ich projekty zostały oficjalnie zaprezentowane podczas gali In Małopolska – Region innowacyjny społecznie.
I to jest nasze marzenie, aby te innowacje poznało nie tylko województwo, nie tylko Polska, ale również cały świat i jest na to szansa.
W Małopolskim Inkubatorze Innowacji Społecznych powstały m.in. nawigacja dla osób niewidomych, odzież usprawniająca proces rehabilitacji, aplikacja pomagająca w zakupach osobom z niepełnosprawnościami czy płaszcz przeciwdeszczowy dla osób poruszających się na wózku.
Jestem wyczulona też na potrzeby innych osób i obserwuję bardzo dużo. I taka pierwsza myśl, idea przyszła do mnie właściwie z zewnątrz. To było właśnie od osoby, która porusza się na wózku, że nie ma takich rozwiązań. Ja później to sprawdzałam, jak sobie radzą osoby niepełnosprawne poruszające się na wózku w taki sposób, że ubierają zwykłą kurtkę i zakładają na nogi folię. No więc to już był dla mnie taki jednoznaczny dowód, że należy się zająć zaprojektowaniem czegoś odpowiedniego.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne już za tydzień.